Witam serdecznie w pierwszym odcinku. Oj. Okej, to nic nie było.
Dobra, weź jakoś.
Świnka!
Ale tak na spokojnie, no dawaj.
Witam serdecznie
Normalnym głosem.
w pierwszym odcinku. Jak to ma na imię? <laughs> Nie róbmy twarzy.
W waflowej serii.
Waflowej serii, tak. I będziemy. W każdym odcinku będzie inny skin.
Tak, mamy tutaj te skiny.
Ja oddaliłam się trochę od spawnu, bo no.
Tak, bo znaleźliśmy pewną interesującą rzecz.
Pam, pam, pam!
I Halszka już wyruszała tutaj na łowy po wszystkie itemy, które tam istnieją.
Pam, pam.
Ale ja jej powiedziałam, żebyśmy zaczęli nagrywać.
Patrzcie, oj.
Boże, Halszka. Ale tak ogólnie, ta lista ludzi, którzy będą, to jest tak.
Zobaczcie. Wafel. Oj!
Herobrine, Kapitan Alien, Magic 89, Minekusim, Notch, SKKF teraz jest, Husiek, Craftshade, Pusia,
Pusia!
Dusia, sorry. Tak jakoś dziwnie napisał.
Jej.
Aha. Polski Pingwin, Bromu, Shio i Vertes.
Wertes! Przepraszam.
Jej!
No to przechodzimy do konkretu.
Tak, tutaj widzicie pewną rzecz interesującą.
Tak, ja będę miała na razie F1. Czekajcie.
Nie!
Tak, F1, nie.
O, a ciekawe, czy jest kowal?
No właśnie, właśnie. Poczekaj.
Pewnie nie ma.
7, okej.
Co F7? F7.
F1 powiedziałam. Poczekaj.
Zrobimy F7.
Idziemy tu, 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 tu.
O, patrz, jakiś wieśniak się oświadczył.
O, o, o! Zobaczmy!
Kowal. O, jakie tam ładne jest coś ciekawe.
Zobaczmy, zobaczmy.
Tam, tam.
Tum.
Tam, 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 tam. Przesuń, no.
F1?
Ale poczekaj, przesuń się, bo tak to się odbija, to wszystkie wazony są i nic nie widać.
Tum, tum.
Tym, ale po co? Ale po co?
O!
Ło! Dwa diaksy!
O!
Woohoo!
Super!
O, żelazny kilo, zarąbiście.
Mamy, że... Super.
Trochę chlebka, super, słodko.
Chlebek się przyda. Jedno to. Gdybyśmy mieli mody, to by było super.
Jedna sztabka żelaza. Złota.
Skrzynkę zostawię. Zobaczmy, czy jest jeszcze jeden, bo mi się zdawało, że widziałam, no, jak gdyby taką że widziałam dwa T. Kościoła, albo jak to nazwać, no nie wiem.
Kościoły?
Jezu, jak tutaj laguje.
Oj, niski poziom naładowania baterii.
Przez tą dżunglę, to jest ta dżungla.
Okej, ale to jak przestanie tak bardzo lagować, to może my wrócimy. Teraz na razie trzymajcie się, no i cześć, zaraz wracamy.
No.
Cześć.